Odtwarzanie profilu.
Lodzik Shepard. O tak. Wybierz. Nie będziesz mógł cokolwiek.
Potwierdzam identyfikację.
Żołnierz, tylko to, to już ustawiałem. Niech będzie. Okej. Zobaczymy, jak tam pójdzie z takimi ustawieniami. Jak coś, to krzyczcie. <laughs> Myślę, że nie za dużo przejdę, więc będę mógł w razie czego
A może Shepard pochodzi z Ziemi? Brak danych dotyczących rodziny.
nadrobić.
Bo jej nie ma. Wychowała go ulica. Sam potrafi o siebie zadbać.
Widział, jak cała jego jednostka ginie na Akuzę. To mogło pozostawić ślady w jego psychice.
Ślady na psychice. Każdy żołnierz ma blizny, a on zdołał przetrwać i jakoś się pozbierał.
Oh yeah.
No właśnie, i tu pytanie, czy chcemy, by taka osoba strzegła bezpieczeństwa galaktyki?
Tak, chcemy.
Moim zdaniem jest najlepszą osobą do obrony galaktyki.
Zorganizuję spotkanie.
Badacze coś tam starożytny. Bla, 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 o co chodzi? Największe odkrycie, galaktyczne cywilizacje nazywają ją jednak Truskawka! Mass Effect. A już myślałem, że nazwali ją Truskawka. Słabo. Truskawka brzmi fajniej.
Przekaźnik Arcturus Prime w zasięgu. Zaczynam procedurę skoku.
Komandorze?
Komandorze? Jestem komandor Lodzik Shepard. <laughs>
Procedura rozpoczęta. Obliczam czas skoku oraz współrzędne celu. Przekaźnik gotowy. Mam wektor podejścia.
Dokładnie. A, picie mi się skończyło.
Wszystkie stanowiska gotowe do skoku. Wszystkie systemy w gotowości. Rozpoczęto podejście. Dotrzemy do przekaźnika za trzy, dwa, jeden.
Ciekawie to wygląda.
Silniki sprawne. Systemy nawigacji sprawne. Pozostałe systemy sprawne. Włączono tryb cichego lotu. Dryf tuż poniżej tysiąc pięćset ka.
Co to jest tysiąc pięćset ka?
Tysiąc pięćset to dobry wynik. Kapitan będzie zadowolony.
Nienawidzę tego kolesia.
No.
Nihlus się pochwalił. Więc go nienawidzisz.
Umiesz trafić do wielkiego ucha podczas wizyty w kiblu, tak? I pewnie jesteś z tego dumny. A ja właśnie przeskoczyłem przez pół galaktyki i trafiłem w cel wielkości szpilki. To dopiero osiągnięcie. Poza tym obecność widma to kłopot. Nie podoba mi się, że tu jest i możesz nazwać mnie paranoikiem.
Jesteś paranoikiem. Rada współfinansowała ten projekt. Mają prawo doglądać własną inwestycję.
To wersja oficjalna.
Ojoj.
Tylko idioci w takie wierzą.
Hmm. Tylko idioci w takie wierzą. Zaraz skończyć gadać. Zgadzam się.
Nie wysyła się widm na loty próbne.
Właśnie, coś tu śmierdzi. Kapitan ściemnia, że hej.
Joker, proszę o raport.
Opuściliśmy przekaźnik masy, kapitanie.
Oje.
Systemy maskujące włączone. Wszystko wygląda w porządku.
W porządku. Znajdźcie komboje i podłączcie nas do sieci. Chcę, żeby raporty z misji trafiły do dowództwa Przymierza, zanim dotrzemy do Eden Prime.
To jest, kapitanie. Lepiej się przygotujcie, ser. Nihlus już do was idzie.
Już tu jest, poruczniku. Przyślijcie komandora Sheparda na odprawę do pomieszczenia komunikacyjnego.
Słyszeliście, komandorze?
Spoko.
No nieźle. Wkurzyłeś kapitana, a teraz ja za to oberwę.
Pff, to nie moja wina. Kapitan zawsze jest w złym humorze.
Hmm.
Tylko kiedy rozmawia z tobą, Joker.
Wciśnij zero, aby uzyskać dostęp do leksykonu. A ja bym chciał wyciągnąć ten... What? Co ja zrobiłem? Coś zrobiłem. <laughs> Tu mam jaki... Shit. O co w tym chodzi? Jak ściągnąć broń z powrotem? Okej. Spacja. <laughs> Znowu mam problemy. Dobra. Kontynuuj. Karabin szturmowy. Shotgun. Pistolet. Karabin snajperski. A, czyli mamy różnego rodzaju rzeczy. Granaty. Wzmacniacz biotyczny, zbroja. Hmm.
Mówię ci, że właśnie ich widziałem. Jeden szedł takim krokiem, jakby wykonywał ważne zadanie.
Dobra, ja bym chciał przestać celować. No przestań celować.
O, dobra, znalazłem to, jak się przestaje celować. A jak się biega? O, tu mamy rzeczy jakieś. Odkształcenie, rzut. Q. Dobra, o.
Dorastałem na Eden Prime, pani doktor. To nie jest miejsce, które odwiedzają widma.
Dobra, gdzieś tu mam iść.
To wariactwo. Tutaj rządzi kapitan, nie przyjąłby rozkazów jakiegoś widma.
To nie jego wybór, pani doktor.
<laughs> Siema. Porozmawiaj, F. Nie, to nie jest F, tylko E. Udało się. <laughs>
Komandorze Shepard, miałem nadzieję, że przyjdziesz wcześniej. Możemy porozmawiać.
Kapitan powiedział, że spotka się ze mną tutaj.
Zaraz tu przyjdzie. Interesuje mnie Eden Prime. Słyszałem, że jest tam pięknie.
Powiedziałbym, że to raj.
Tak, raj. Cichy, spokojny, bezpieczny. Raj. Eden Prime stał się symbolem dla twojego ludu, prawda? Dowód na to, że ludzie potrafią strzec swoich kolonii, a nie tylko je zdobywać. A przy okazji uważasz, że jest tam bezpiecznie?
Wiesz coś, czego ja nie wiem?
Uuu.
Twój lud nadal jest jeszcze naiwny, Shepard. Galaktyka bywa bardzo niebezpiecznym miejscem. Czy Przymierze zdaje sobie z tego sprawę?
Chyba czas powiedzieć komandorowi, co my tu właściwie robimy.
To nie jest zwyczajny lot próbny.
Dokładnie, przydałoby się.
Już się domyśliłem.
Mamy zabrać z Eden Prime pewien ładunek. Misja jest ściśle tajna. Dlatego potrzebowaliśmy sprawnych systemów maskowania.
Nie lubię, gdy ktoś ukrywa przede mną fakty, kapitanie.
Dokładnie.
To rozkaz z samej góry, komandorze. Informacja przekazywana wybranym i tylko w razie potrzeby. Zespół prowadzący wykopaliska na Eden Prime odkrył jakiegoś rodzaju nadajnik. Proteański.
Myślałem, że proteanie zniknęli pięćdziesiąt tysięcy lat temu.
Dokładnie. Wiedziałem o tym.
Ich dorobek przetrwał. Przekaźniki masy, cytadela, napęd naszego statku. To wszystko proteańska technologia.
To może być grubsza sprawa, Shepard. Ostatnio, gdy ludzkość dokonała podobnego odkrycia, nasza technologia skoczyła do przodu o co najmniej dwa stulecia. Na Eden Prime nie posiadają nawet odpowiedniego sprzętu, żeby zbadać coś takiego. Dlatego musimy przetransportować nadajnik do Cytadeli.
Mhm.
To nie tylko wewnętrzna sprawa ludzi, komandorze. To odkrycie może wpłynąć na wszystkie gatunki w Radzie.
Spodziewamy się kłopotów?
Zawsze spodziewam się kłopotów.
Musicie wiedzieć, że Nihlus nie jest tu wyłącznie z powodu nadajnika.
Aha.
Chodzi o coś więcej. Ma was ocenić, komandorze.
Już wiem, dlaczego wpadam na niego za każdym razem, gdy się odwracam.
Przymierze od dawna czyniło starania, by odgrywać większą rolę w polityce międzygwiezdnej. Chcemy mieć coś do powiedzenia w Radzie Cytadeli. Widma reprezentują władzę i autorytet Rady. Gdyby człowiek wstąpił w ich szeregi, byłby to dowód uznania dla zasług Przymierza.
Niewielu przeżyłoby na Akuzę. Masz zadziwiającą wolę przetrwania. Bardzo użyteczny talent.
Hmm, ciekawe.
Dlatego właśnie twoją kandydaturę zgłosiłem Radzie.
Dlaczego Turianin chce człowieka w szeregach widm?
Nie wszyscy Turianie gardzą ludźmi. Niektórzy widzą potencjał waszego gatunku. Wiemy, co macie do zaoferowania galaktyce. I widmom.
Hmm.
Bardzo trudno wybrać kogoś, kto ma poszukiwane przez nas umiejętności.
Ciekawe.
Nie dbam o to, kim jesteś, Shepard. Oby tylko twoje zadania były dobrze wypełnione.
Właśnie, jeśli odmówię, to co?
Nie lubię, gdy ktoś podejmuje decyzję za mnie.
Ta decyzja nie dotyczy tylko was, Shepard. Ludzkość tego potrzebuje.
Co z tego? Mi się to nie podoba.
Liczymy na was.
Komandorze, muszę sprawdzić wasze umiejętności. Eden Prime będzie pierwszą z kilku wspólnych misji.
Będziesz dowodzić oddziałem naziemnym. Dotrzecie do nadajnika i jak najszybciej dostarczycie go na statek. Nihlus będzie wam towarzyszyć jako obserwator.
Hmm, dobra, to już w miarę wiem, o co chodzi.
Proszę wydać rozkaz, kapitanie.
Dokładnie.
Powinniśmy zbliżać się do...
Idziemy. Idziemy, panowie.
Kapitanie, mamy problem.
Co jest, Joker?
Przekaz z Eden Prime, sir. Proszę spojrzeć.
Mają imprezę.
Wrzuć to na duży ekran.
Mają imprezę, chłopaki.
Na ziemię!
No tak.
Atakują nas! Mamy poważne straty, powtarzam, mamy poważne straty! W wielu miejscach... Musimy się ewakuować! Przeciwnik pojawił się znikąd! Potrzebujemy...
Mm, rączka. To pewnie Cthulhu. Macki Cthulhu wyłaniają się z mgły. Blee. No.
Po tym następuje zupełna cisza. Zero komunikacji. Nic.
Przewiń do trzydzieści osiem i pół i zatrzymaj.
Skąd on wiedział? O, ruszyły mu się jakieś te... To jest...
Raport sytuacyjny, Joker.
siedemnaście minut do lądowania. Brak innych okrętów w rejonie.
Mhm.
Wprowadź nas szybko i po cichu. Misja właśnie się skomplikowała.
Mała grupa uderzeniowa nie zwróci na siebie uwagi. To najlepszy sposób na zabezpieczenie nadajnika.
Zabierzcie sprzęt, spotkamy się w ładowni.
Dokładnie. Na start dostaniecie
Powiedzcie Alenko i Jenkinsowi, żeby się szykowali.
tylko i wyłącznie pistolet. Ale co to jest? <laughs> To jest jakaś ręka.
Włączam systemy maskowania.
Ojej, maskujemy się.
Ktoś tu nieźle kopał, kapitanie.
Komandorze, od waszej ekipy zależy powodzenie całej operacji.
Mhm.
Ruszajcie w stronę wykopaliska.
No spoko.
Co z ocalałymi, kapitanie?
Nic.
Pomoc ofiarom jest celem drugorzędnym. Przede wszystkim nadajnik.
Okej.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer jeden.
Mm.
Nihlus!
Sekunda.
Idzie pan z nami?
Pracuję sam!
Tak.
Tak będzie szybciej!
No cześć, Janiu, co tam?
Nihlus dokona zwiadu. Będzie przesyłać nam raporty o sytuacji. Poza tym cisza radiowa.
No. Okej, jak zwykle mi przeszkadzają podczas gry, ale to normalne. E, Nihilus dokona zwiadu, będzie po, no, poza tym cisza radiowa. Można na nas liczyć. Okej.
Kryjemy go, kapitanie.
Teraz misja należy do was, Shepard. Powodzenia.
Jasne, spoko. Damy radę. Damy radę, ziomek.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer dwa.
Okej.
Wokół statku bezpiecznie, komandorze.
No spoko. Jakoś <laughs> dziwnie słabo to chodzi.
Nie wygląda to dobrze, komandorze. Wróg jest wszędzie. Proszę mieć się na baczności.
Ciekawe, czemu to tak ścierwi. Zaraz wracam i idę zobaczyć, czy mam coś włączone. Okej. O, dobra, trochę jest lepiej. Wciśnij Q, aby dobyć broni.
Co to do cholery jest? Kurwa.
Dobra, jak na razie jest spoko.
W porządku.
Dobra. Hmm. O, tam coś jest. Czyli dobrze łażę, okej. Co my tu mamy?